Cześć! W tym wideo pokażę Wam werbeny patagońskie i stipy cieniutkie, które wysiewałam w domu pod koniec lutego. Opowiem Wam też o tych roślinach, a na koniec zasadzę je na rabaty. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Przede mną stoją werbeny patagońskie i ostnice cieniutkie Ponytails, które wysiewałam na domowych parapetach pod koniec lutego. Po miesiącu przepikowałam je, czyli każda roślina dostała osobną doniczkę, a od tygodnia zarówno trawki, jak i werbeny stoją już na tarasie w dzień i w nocy i hartują się. Zimni ogrodnicy minęli, zatem najwyższy czas posadzić te rośliny wreszcie do gruntu. Ale zanim to zrobię, opowiem Wam jeszcze, dlaczego zdecydowałam się na wysiew tych właśnie roślin. Ostnica cieniutka Ponytails to jest trawka, którą chyba wszyscy kochamy za to, że jest niezwykle wdzięczna, jest nawet nazywana trawką do głaskania, miziania. W sezonie osiąga wysokość do kilkunastu centymetrów i pięknie się przewiesza. Wysiewamy ją co roku, ponieważ no niestety w naszym klimacie jest to roślina jednoroczna. Czasem jak mamy słabe zimy, zdarza się, że ona fajnie przezimuje, wystarczy ją na wiosnę tylko wyczesać. Niestety w tym roku zimę mieliśmy taką, jaką mieliśmy i podejrzewam, że w większości, jeśli nie we wszystkich ogrodach, niestety ta trawka padła. Ja moją ostnicę będę wysadzać na obwódkę rabaty z racji tego, że jest ona niską rośliną. Natomiast werbeny będę sadzić w głębi większych rabat, bo werbena osiąga w sezonie wysokość do stu dwudziestu do stu trzydziestu centymetrów. Sięga nam mniej więcej do ramion. Mimo tego, że jest wysoka, możemy ją również sadzić z przodu, bo ona jest niezwykle ażurowa. W związku z tym, że mm, liście ma tylko na samym dole, później ma cieniusieńkie łodygi i piękne kwiatostany w kolorze takim lawendowym, wrzosowym na górze, pięknie uzupełnia wszelkie kompozycje, jakie mamy na rabatach. Werbena patagońska, tak jak ostnica, zawojowały nasze ogrody, dlatego chcę jej posadzić bardzo, bardzo dużo. Werbena jest byliną, ale w związku z tym, że pochodzi z Ameryki Południowej, niestety u nas w Polsce nie jest mrozoodporna i dlatego co sezon musimy zatroszczyć się o nowe rośliny. Ona świetnie wysiewa się sama w ogrodzie, jednak jeśli wysiejemy w domu czy w szklarni jej nasiona, z pewnością będziemy mieć szybsze kwitnienie w sezonie.
Wszystkie te werbeny siałam w ciągu jednego dnia, ale jak widać bardzo różnią się ich wysokości. Te największe mają około trzydziestu centymetrów, a te najmniejsze około dziesięciu. Różnice wynikają z tego, że te większe przepikowałam o tydzień wcześniej, a później zasilałam je, mm, wodą z odżywką do kwiatów balkonowych. Chciałam je sobie troszkę podpędzić, żeby szybciej mi zakwitły w ogrodzie. Zarówno te duże, jak i te małe nadają się do wysadzenia do gruntu. Część z moich werben posadzę na tej rabacie, która jest przede mną. Myślę, że świetnie się tutaj wkomponują, bo rosną tutaj już hortensje bukietowe. Mam też żurawki w różnych odmianach i mnóstwo jeżówek. Jeżówki posadzone są tutaj po kilka sztuk w takich małych grupkach. Wypełniają przestrzenie między hortensjami bukietowymi, ale przy samych hortensjach mam jeszcze sporo miejsca, które właśnie chcę wykorzystać dla werben. Hortensje bukietowe dorastają tak do mniej więcej półtora metra. Jeżówki mają podobną wysokość, bo jest tutaj troszkę cienia przez świerka, więc myślę, że werbeny fajnie wypełnią na podobnym poziomie przestrzeń. No to sadzę. Ostnicę cieniutką posadzę na krawędzi tej rabaty przy tarasie. Na razie wydaje się na niej tłoczno, bo są jeszcze przekwitające tulipany, ale za chwilkę zrobi się luźniej. Będą tutaj ostnice razem z kulką bukszpanową, z szałwiami omszonymi i różami. Będzie pięknie.
Moje ostnice są całkiem okazałe, ale jeśli Wasze trawki po wysiewach nie są zbyt gęste, śmiało możecie posadzić do jednego dołka po dwie lub trzy sztuki. Tych roślin nie sadzę zbyt głęboko, bo to są trawy ozdobne. One nie lubią zamakania. Mimo że jest świeżo po deszczu, nowo posadzone rośliny muszę podlać. Zależy mi na tym, żeby ziemia ładnie okleiła ich korzenie. Po zasadzeniu werben i stip jestem pewna dwóch rzeczy. Pierwsza to to, że będę miała co głaskać w sezonie, a druga to to, że do mojego ogrodu zwabię jeszcze więcej motyli i innych zapylaczy. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, do komentowania, oczywiście na mojego Facebooka i na stronę Ogrodowych Spraw. Do usłyszenia i do zobaczenia.